Siema widzowie, w następnym odcinku z Brawl Stars, nie? No, z trzeciego odcinku. Oczywiście. Jak widzicie, nie? No i wszystko git jest. Ja naprawdę nie wiem, jakiego zadymiarza mam wybrać. Z tamtego odcinka nie wiem, jakiego zadymiarza mam wybrać. Czy Leona, czy ten. Wiecie co? Czy Spajka? Czy tego Spajka, co ten chłop ma? Czy ten? Czy Kruka, czy Leona mam wybrać? Nie wiem. Ej, bo widzowie, bo ja się na chwilę nic nie odzywałem, bo ja nawet nie wiedziałem, że ja nagrywam, wiecie? Ja zapomniałem, że ja nagrywam. <laughs> XD. I ten. I się skupiłem na graniem, bo ten. Bo jak widzieliście, to prankowałem jakiegoś chłopa, że z nim miałem ten. Się polubiliśmy, ale potem ja go zabiłem, nie? Pamiętacie to? Tą akcję? Akcja, akcja. <clears throat> No kurde. Dobra. A, przecież <laughs> to nic nie dało. O, CR7 to czyli Ronaldo.
Nie gadajcie. Przecież jak się ma szóste miejsce, to chyba można dostać jedną ten. No nie, Barley jeszcze. Naprawdę? Ja tego sobie nie życzę. Zadaję punkt obrażeń lub Dynamike lub Janet. Ja wybieram. No dobra, niech będzie ten. O nie, tak to się nie możemy bawić. Janet. Gdzie jest Janet? Janet. Wybiorę ładniejszą, to jest brzydka. To jest ładniejsza. I to możemy grać. <clears throat> Bo ja zapomniałam, co to jest ta batalia. Łe. A, ta batalia to trzeba tutaj zabijać. Ok. Wygramy to. Odsuń się ode mnie. Zabijajcie tego chłopa, starego dziada. Znaczy, to nie jest stary dziad. To jest taki słodki kici kici, którego trzeba zabić i trzeba wygrać. No kurde. Tutaj są dwa kici kici? Ciekawe, jak wyląduje na to. Wygraliśmy. Wygraliśmy. Przegrać nie mogliśmy. Wygraliśmy. Przegrać nie mogliśmy. <clears throat> Dobra, oczywiście, że wygramy to. Same najlepsze skiny. Nie wiem w ogóle, który jest najlepszy. Dobra, ja idę sam z tamtej strony, nie? Czemu oni tak szybko biegają, a ja nie? Halo! Gra się zepsuła. Zepsuła się gra, halo! Gra się zepsuła. Gra się normalnie zepsuła, no. Kłamstwo. Okłamali mnie. Na farcie zabiła mnie. Na farcie. 5 do 4. Zabijać. Kurde. Jest. Nie. Trafiajcie w jego. No. <laughs> Teraz zabijajcie ich. Jak mnie zabiją, to będzie tragedia. Widzicie, tragedia jest. Przegrywamy. No widzicie, tragedia teraz. Przegraliśmy. Nie wiem. Tragedia, wybieram innego zadymiarza. Dobra. Dynamikę. Dynamikę wybieram. <clears throat> Musimy wygrać tą batalię, bo ja mam taką misję, kurde, kurde. Trafię w ogóle w kogoś? On trafiłem jeden raz. Dobra, ulta mam. Tak jak on miał. Tak jak on miał. Dobra. Prawie. Prawie.
Zabiłem ich w dwóch. Ja użyłem ulta? Nie, nie użyłem. Kłamstwo. Miałem użyć ulta. No teraz użyłem ulta znów. Jak zawsze. Zużyję tylko ulta i nic. Trafiłem, trafiłem, trafiłem. Trafiłem! No i ez. Wygraliśmy. Dynamike, Dynamike, to jest Super Mike. Jak tak? A, dobra, już o nic mi nie chodzi, o nic mi nie chodzi, ja nic nie mówiłem. Dobra. Teraz wybieram oczywiście, że musimy to wygrać, tą batalię i misję. A w ogóle batalię już mam zrobioną. Ja mam misję zakończoną. XD. Nie wiem. W ogóle nie wiem, widzowie. Odejdź! Dobra. L. Musi mi życie urosnąć. Kurde, prawie no. Zbijcie tego kolta. On się nazywa Hola. Hola Ola. Zabiłem. I oni też. Oni wygrywają. No. Dobra. Prawie nie mam życia.
<clears throat> Jest ostatni zabity. Dobra, ez. Wygraliśmy. Wygraliśmy. Przegrać nie mogliśmy. Wygraliśmy. Przegrać nie mogliśmy. Wygraliśmy. Przegrać nie mogliśmy. Wygraliśmy. Przegrać mogliśmy. Yeah. Dużo razy. Yeah. 2-1. Wygramy, czy wygramy to? Tak, wygraliśmy. O. Tak, o yeah. Dawajcie, zabijajcie go, dopóki pomału chodzi. Macie mnie chronić. Jak nie, to was zjem! Zjem! Was. Dawajcie! Tak, zabiłem. To ja, bo ja jestem najlepszym. S. Myślałem, że znów będę miał ulta XD. Ale blisko było, żebym miał tego ulta. <clears throat> To gites, majonez. Gites majonez. Legendarny, legendarny. Fajnie. Jak? Jak? Ja muszę skończyć ten filmik na IPA.